Jednym z pierwszych pytań, które zadajemy sobie jako traderzy, to jak odpowiednio dobrać wielkość pozycji. Jest to bardzo istotne pytanie, ponieważ nieumiejętność odpowiedzi na to pytanie często rodzi problem w postaci przelewarowania. W momencie, gdy jesteśmy przelewarowani, otwieramy zbyt duże pozycje i narażamy nasz kapitał na zbyt duży uszczerbek. Oczywiście część osób mogłoby wskazać, że w sytuacji, gdy mamy za dużą pozycję, zawsze istnieje szansa zarobienia większej ilości pieniędzy. Natomiast musimy pamiętać, że w tradingu, tak jak w wielu innych dziedzinach życia, doskonale sprawdza się prawo Murphy'ego, które mówi, że jeżeli coś się może nie udać, z pewnością się nie uda. Dlatego też nigdy nie ryzykujmy więcej niż faktycznie mamy do zaryzykowania i zawsze dobierajmy wielkość transakcji nie standardową, ale taką, która jest dostosowana do tego, ile jesteśmy w danej chwili skłonni zaryzykować. Weźmy przykład euro-dolara. Patrząc na pary walutowe, tak jak one są skonstruowane, warto wiedzieć, że otwierając pozycję na parze walutowej, w tym konkretnym przypadku na euro-dolarze, przedmiotem naszych rozliczeń jest euro, natomiast walutą rozliczenia jest dolar amerykański. W tym i tak jest w przypadku każdej pary walutowej, jeżeli mamy do czynienia z parą australijski dolar do jena japońskiego, wówczas to oznacza, że handlujemy, na, wymieniamy australijski dolar, rozliczenia, kupujemy bądź nabywamy bądź zbywamy australijski dolar, jakby naszym rozliczeniem jest, rozliczenie odbywa się w jenie japońskim. Wróćmy jednak do euro-dolara. W sytuacji, kiedy otwieramy pozycję wielkości jednego lota na eurodolarze, jeden lot to jest taka standardowa wielkość, o której zawsze należy pamiętać, Oznacz-, to oznacza to, że kupujemy bądź sprzedajemy sto tysięcy euro. Jeden lot oznacza sto tysięcy jednostek waluty bazowej. Rozliczenie tej transakcji odbywa się w dolarze amerykańskim i zysk bądź strata wielkości jednego pipsa, czyli jeden pips jest to czwarta cyfra po przecinku, przynosi nam zysk bądź stratę wielkości dziesięciu dolarów. W tym, w tym konkretnym przypadku, jeżeli chcielibyśmy otworzyć jednego lota na eurodolarze, oznaczałoby to, gdybyśmy chcieli zająć pozycję długą, oznaczałoby to, że nabylibyśmy, byłoby to równo um, tożsame z nabyciem stu tysięcy euro i oczywiście następnie jakby rozliczanie, rozliczanie tej transakcji w dolarach.
Czy to odpowiada nam na pytanie, jak powinniśmy dobrać wielkość naszej pozycji? Nie. Natomiast stanowi bardzo dobry element wstępu. Mianowicie w sytuacji, kiedy wiemy, jakiej wartości jest jeden pips w przypadku znabycia, w przypadku transakcji wielkości jeden lot, wówczas też wiemy, jak wiele możemy zaryzykować w sytuacji, gdy na przykład nasz stop loss miałby się znajdywać w odległości, w odległości stu pipsów od ceny otwarcia. Bardzo łatwo możemy to policzyć, jeżeli otworzymy jednego lota, jednego lota z, na eurodolarze, wówczas też sto pipsów, sto pipsów stop lossa może nam przynieść stratę wielkości tysiąca dolarów. W zależności od wielkości naszego rachunku może to być wiele, bądź też nie. Wszystko zależy, ile ma, posiadamy środków na naszym rachunku i od tego, jak skłonni, jak wiele jesteśmy skłonni zaryzykować. Bardzo dobrym podejściem jest ryzykowanie określonej wielkości, określonej wielkości procentowej portfela inwestycyjnego. Czyli w sytuacji, kiedy mamy w, na naszym rachunku pięćdziesiąt tysięcy złotych, dobrym podejściem jest ryzykowanie jeden, maksymalnie dwa procent kapitału, czyli jesteśmy skłonni zaryzykować pięćset bądź tysiąc złotych. Oczywiście, jak mówimy o tysiącu złotych, to musimy też brać pod uwagę, ile w danej chwili kosztuje, ile w danej chwili kosztuje dolar, a dokładnie jakie jest, jakiej wartości jest para U S D P L N. Dzięki temu łatwiej będzie nam obliczyć, obliczyć te wartości. Kiedy wybieramy U S D P L N, widzimy wartość około trzy siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt, to wówczas wiemy, że jeden, jeden pips w transakcji wielkości jednego lota da nam zysk bądź stratę rzędu trzydziestu siedmiu złotych i siedemdziesięciu pięciu groszy. Wiedząc, że jesteśmy w stanie maksymalnie zaryzykować, maksymalnie zaryzykować tysiąc złotych na transakcję, wiemy, że nasz, nasz stop loss, jeżeli otwieramy pozycję wielkości jednego lota, nie powinien, nie powinien przekraczać wartości około dwustu dziewięćdziesięciu dolarów. Czyli w tym konkretnym przypadku to będzie dwadzieścia dziewięć pipsów dla jednego, dla jednego lota. To może być w zależności od tego, na jakim interwale handlujemy, to może być wystarczająca wielkość, ale też może okazać się, że jest zbyt blisko, ponieważ byliśmy skłonni ustawić stop loss na wielkości dwustu dziewięćdziesięciu pipsów. W takim wypadku jest, wiemy, że otwieramy pozycję wielkości mini lota, czyli zero przecinek jeden lota. Wówczas wiemy, że możemy pos-, ustawić nasz stop loss ponad dziesięć razy dalej niż, niż zakładaliśmy. Sprawdźmy, jak to by wyglądało w praktyce. W praktyce zajmujemy pozycję wielkości zero przecinek jeden lot. Zajmujemy pozycję długą. Musimy zaakceptować trading jednym kliknięciem, po to, by móc być w stanie otwierać takie pozycje. zero jeden. Mamy otwartą pozycję. I widzimy obecnie, że nasz wymagany depozyt wynosi tysiąc czterysta osiemdziesiąt dwa złote dwadzieścia pięć groszy i w zależności i możemy przesunąć nasz stop loss z dalek, dalej od, od ceny. Możemy oczywiście docelowo ustawić stop loss, definiując, definiując wartość w oknie terminal. Możemy też przesuwać wartość stop lossa do miejsca, gdzie, które uznamy za wystarczające. W tym, w wspomnianym wcześniej przeze mnie przykładzie wyszliśmy z założenia, że maksymalnie ryzykujemy pięćset bądź tysiąc złotych. Czyli akurat jeżeli mamy rachunek w, rachunek w polskich złotych, wówczas wiemy, że wartość stop lossa będzie prezentowana też w tych, w tych wartościach. Widzimy czterysta siedemdziesiąt siedem, czterysta siedemdziesiąt siedem złotych trzydzieści groszy za stop loss, który oddalony jest, oddalony jest o tysiąc dwieście sześćdziesiąt pięć punktów. Biorąc pod uwagę, że mamy wyliczane, wyliczaną dokładność, dokładność pary walutowej do jednego mini, jednego mini pipsa, czyli do piątej cyfry po przecinku, te sto dwadzieścia, tysiąc dwieście sześćdziesiąt pięć punktów oznacza sto dwadzieścia sześć i pół pipsa. Wszystko tak naprawdę zależy od tego, gdzie, jak daleko chcemy ustawić ten stop loss, na jakich interwałach handlujemy. W zależności od danego interwału ta odległość może być dla nas wystarczająca bądź niewystarczająca. Natomiast ważne jest, by pamiętać, że pod kątem ustawiania wartości, wartości stop lossa musimy zawsze zacząć od jakby naszej początkowej wartości, ile jesteśmy skłonni zaryzykować. A ryzyko musi zawsze być oszacowane zgodnie z przyjętym, przyjętą przez nas strategią, money managementem. Dzięki temu będziemy, będziemy niechętni do tego, by Niepotrzebnie więcej ryzykować niż, niż powinniśmy. A też pamiętajmy, że jeżeli będziemy ryzykować mniej, oznacza to, że jesteśmy w stanie przetrwać większe obsunięcie kapitału, większą liczbę, większą właśnie liczbę serii stratnych transakcji. A jeżeli jesteśmy w stanie przetrwać serię stratnych transakcji, jesteśmy skłonni zarabiać pieniądze.